I cześć, tutaj antcube i w tym odcinku nagramy sobie y, unboxing timera Q J w wersji pierwszej. Przejdźmy do opakowania. Dobra, tutaj przepraszam, że znowu paczka nie jest tak, nie w kartonie czy coś, ponieważ y, mój brat sam był w domu. Jak przyszedł y, i ku-, akurat ten, akurat przyszedł y, ten kurier i mi tą paczkę dał, a on nie wiedział, że no ten, że to jest akurat to i odpakował samemu. No ale mniejsza o to. Pudełko fajne. Standardowe od Q J, tak myślę. No. Okej. Teraz tutaj sam timer. Yy, też ten, paczka do mnie przyszła niedługo. Ile to tam? Parę dni. Dobra. Jest, pa-, jest timer. Kurde, ale fajny. Podoba mi się. On nie ma tego wejścia na... Mm, nie ma wejścia na y, baterię. Znaczy ten, na, na ten, na, na matę, niestety. Ale dobra. I też w timerze potrzeba baterii, których niestety nie mam, ale widzimy się za chwilę, zrobię cięcie i ten, już będzie miał baterię. Już wróciłem, no więc, yy, załączyłem baterię i zobaczmy. Tutaj power, timer się włączył. No i ten. Polega ogólnie na tym, że przytrzymujemy, puszczamy i zatrzymujemy. Tak, tutaj reset. Yy, timer jest przezroczysty. No i dobra, to już by było na tyle. Pamiętajcie, że każda łapka w górę bardzo motywuje. Możecie ją zostawić pod filmem. Tam jest taki na górę kciu-, na górę, na dole kciuk. No i ogólnie cześć.